Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Proszę zobaczyć, w tym odcinku właśnie zaprezentuję Wam takie śledzie. Śledzie w sosie czosnkowym, zresztą widzieliście w tytule, w sosie czosnkowym i cebulowym. Oczywiście śledzie z selerem. Tutaj wyjmuję, pokazuję Wam kawałki śledzia, a tutaj, proszę bardzo, mamy seler konserwowy. Połączenie po prostu rewelacyjne i bardzo smaczne. Wnet bym powiedział, powiedziałbym wprost, to jest po prostu rarytas, taka wersja właśnie śledzi. Zapraszam na film, pokażę wszystko krok po kroku, co jak robimy. Naprawdę bardzo proste, a w smaku jest po prostu rewelacyjne. Jeszcze raz zapraszam na film. No i zaczynamy. A zaczniemy od przygotowania sobie śledzia solonego. Śledzia musimy sobie wymoczyć. Jak moczymy śledzia? Kto ogląda mój kanał, no dobrze wie, jak to robimy. A kto nie, no to już tłumaczę. Albo robimy to we wodzie około cztery, pięć, może nawet sześć godzin. Albo robimy to w mleku dwie, maksymalnie trzy godzinki. Ja dzisiaj swoje śledzie będę moczył cztery godzinki, pięć właśnie we wodzie i jak tylko się wymoczą, zaraz powiem, co będziemy robić dalej. No i śledzie pomoczyły się dobre pięć godzin. Odłożyłem sobie na durszlak. Będą sobie teraz ładnie tutaj obciekać. A my w następnej kolejności musimy przygotować sobie seler. Seler oczywiście konserwowy. Seler też przerzucam sobie tutaj na sitko i będziemy musieli tak samo sobie go tutaj y, odcedzić. Selera na te pięć śledzi, które tutaj Wam pokazywałem, ja zużyję około czterysta gram. Oczywiście czterysta gram już będę miał samego selera. Seler mam na durszlaku. No i teraz odstawiam obok śledzi i razem będą tam się ładnie odsączać. No a my teraz zaczniemy przygotowywać sobie wyśmienity sos, który będziemy te śledzie zaprawiać. A sos, jak widzicie, będziemy robić z czosnku i z cebul. Mam tutaj dwie cebule. Cebule oczywiście mam czerwone. Oczywiście mogą też być cebule białe. Czosnek. Czosnku, jak widzicie, ja mam tutaj naprawdę dość sporą ilość. Nie będę tego liczył, ile tu jest. Na pewno jest ponad dziesięć. I ten czosnek będę sobie ścierał na tarce. Na tych tutaj najmniejszych oczkach, jakie są. I będziemy to robić od razu do miski, w której będziemy ten sos sobie mieszać. Tak, żebyśmy nie stracili tego soku, który nam się tutaj wydzieli podczas właśnie ścierania tego czosnku. Proszę zobaczyć, dość szybko to idzie. I tak właśnie musimy sobie zetrzeć czosneczek.
Proszę zobaczyć, można powiedzieć, że taka miazga tutaj wychodzi, mus czosnkowy. O takie coś właśnie nam chodzi. Od razu chciałbym zaprosić na mój kanał. Jest tam naprawdę wiele wspaniałych już opcji ze śledziami. Już nie wiem, który to jest film, w którym właśnie robimy coś ze śledzi. Teraz właśnie u góry wyskakuje Wam w okienku playlista yy, potrawy ze śledzi. Zapraszam, bo jest naprawdę tam wiele ciekawych propozycji. No i proszę zobaczyć, czosnek starty. Tak jak mówiłem wcześniej, wyszedł nam po prostu mus czosnkowy. Teraz będziemy ścierać cebulę, ale cebulkę będę ścierał już na tych oczkach y, trochę większych. I tak samo bierzemy sobie cebulkę i ścieramy. Cebulkę dlatego ścieram na większych oczkach, żeby nie wyszła z cebulki już taka naprawdę sama woda. No bo wiadomo, cebulka ma inną konsystencję, więc tutaj w zupełności wystarczą te oczka. O, proszę zobaczyć, nawet może Wam pokażę. Nawet tutaj wychodzi taki właśnie musik. I tak to właśnie powinno wyglądać. Cebulka czerwona, czosnek biały, wyjdzie lekko, taki można powiedzieć, różowawy sos. Kontynuuję teraz ścieranie cebulki, no i zaraz do Was wracam. No i jak widzicie, cebulka ładnie starta. Przetrę sobie tutaj delikatnie deseczkę. Nie możemy też za bardzo bałaganić. Co teraz zrobimy? No teraz, gdy już mamy czosnek i cebulę, dodaję trzysta gramów gęstej śmietany. I teraz na sam koniec daję szczyptę pieprzu i dosłownie malutką łyżeczkę soli. I teraz mieszamy to wszystko i zaraz zobaczycie, jak sos będzie zmieniał kolor. Proszę zobaczyć, już się robi taki, można powiedzieć, ni to różowy, ni to fioletowy, ale na pewno nie jest biały. Sos musimy tylko dobrze wymieszać. I sos teraz sobie odstawię na bok. Za chwilę sobie go jeszcze raz przemieszam. No a my teraz zabieramy się za śledzia. Ze śledziem sprawa bardzo prosta. Śledzia kroimy na kawałki. No kawałki takie, jakie już wy preferujecie. Ja będę robił tutaj takie naprawdę dość sporawe, bo śledzia przecinam tylko na cztery części i wychodzą mi takie dość duże właśnie kawałki, jak teraz widzicie. I tak właśnie pokroję wszystkie śledzie. No tutaj wyszło pięć, nie ma to żadnego znaczenia. I zaraz do Was wracam. Śledzia mam pokrojonego. Przerzucam od razu do naczynia, w którym to wszystko będzie wymieszane. Teraz musimy jeszcze przygotować sobie dwie rzeczy. A dokładnie dwa warzywa. Pierwszym będzie szczypiorek razem z dymką. Musimy tylko sobie to pokroić.
Przekrawam na pół i kroimy sobie na takie właśnie krążki. Tu jeszcze został jeden większy kawałek. No i bezpośrednio wrzucamy na śledzie. No u mnie w domu śledzie naprawdę są często, bardzo często bym nawet powiedział, no bo po prostu je y, uwielbiamy. No co tu więcej dodać? Co teraz jeszcze tutaj dokroimy? Potrzebujemy trochę pietruszki. Pietruszki nie musimy dawać dużo. Taką garstkę pietruszkę. No mam nie ten nóż do pietruszki, ale też nim tutaj damy radę. Pietruszkę możemy dać w większych kawałkach, nie musimy w ogóle jej siekać. Nawet bym powiedział, że pietruszka już jest idealna. No i pietruszkę mam dodaną. I co teraz zrobimy? Teraz damy seler. Seler tu się odsączył. Wrzucamy, tak jak już mówiłem wcześniej, miałem tu chyba około czterysta gram tego selera. Seler mam dodany. No i teraz pozostało mi tylko wlać cały ten sos, który sobie przed chwilą przygotowaliśmy. Sos mam dodany i teraz musimy to wymieszać i za chwilę Wam pokażę po wymieszaniu. To nie jest tak, że to będzie pływać w tym sosie, bo dlatego tego sosu nie zrobiłem tak dużo, żeby to w tym sosie nie pływało, ale też, żeby tego sosu nie było za mało. Teraz no musimy tylko to wszystko dobrze ze sobą przemieszać. Proszę zobaczyć, to już zaczyna smakowicie wyglądać. A jak smakuje taka wersja właśnie śledzi? No co Wam będę mówił? Zróbcie sami, posmakujcie, napiszcie później w komentarzu, jak Wam smakowało. A gwarantuję Wam, jeżeli lubicie śledzie, a takiej wersji nie jedliście, no to uwierzcie mi, będziecie zachwyceni, bo naprawdę opcja rewelacyjna. Ja dokończę mieszanie i zaraz Wam zaprezentuję, jak to wygląda. No i sałatka skończona. Co by Wam tutaj więcej powiedzieć? No sami musicie spróbować i zobaczyć, co teraz zrobimy. Ja teraz te śledzie sobie odstawię do lodówki. Niech to sobie przejdzie kilka godzin, a najlepiej całą noc. I na drugi dzień możemy wsuwać, a uwierzcie mi, wsuniecie je bardzo szybko. Takie to jest dobre. I tak jak mówiłem wcześniej, proszę zobaczyć, tu nic nie pływa. To tak właśnie tutaj powinno wyglądać. Śledzik, sos czosnkowo-cebulowy, trochę pietruszki, troszeczkę szczypiorku i cebulki dymki. I to wszystko. No mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zachęcam do odwiedzania mojego kanału, bo naprawdę jest tam wiele ciekawych propozycji. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, jeżeli podobają się moje filmy. Pamiętajcie też o naciśnięciu dzwoneczka. Będzie powiadamiał Was o moich kolejnych filmach. A już teraz życzę wszystkim smacznego. Zapraszam na kolejny odcinek. No i do zobaczenia. Cześć!